A, że już.
No nie wiem, już czy jeszcze? Czy normalnie rozmawiamy, jedziemy i to sobie potem to zmontujesz?
Nie wiem, dobra, w ogóle mega się fajnie <laughs> rozmawia.
W ogóle wiesz, taki flow jest.
Cześć, słuchajcie, to jest test, współpraca z Maxus Polska. Tomek się zgodził wziąć udział w tym teście.
Cześć wszystkim.
Rozmawialiśmy kiedyś sobie o tych autach, w ogóle o elektrycznych autach. A w ogóle to, co ciekawe i dlaczego w ogóle Tomek, a nie na przykład ktoś inny, bo Tomek w ogóle jest pierwszym czytelnikiem, który napisał komentarz na dostawczakiem.pl pod testem chyba Course Van. To był chyba pierwszy w ogóle test?
Tak, to był pierwszy test, który wrzuciłeś w ogóle na dostawczakiem.pl, bo kiedyś szukałem informacji i w sumie to się od tego zaczęło, że trafiłem właśnie na ten test i ja w ogóle na ten test trafiłem na YouTubie.
Tak.
I dopiero potem z YouTube'a na twój portal skoczyłem.
A.
Tak, to tak, no to będzie już dobre 10 lat.
Tak, niedługo będzie 10 lat jak...
No, dobre 10 lat.
Dobra, no to, że tak powiem, to takie małe entrée, skąd Tomek, dlaczego akurat właśnie jego zaprosiłem. Dobra, to jest Maxus e-Deliver 3, zabudowa e-lambox S, czyli taki kontener, to może być izoterma, może to być też chłodnia. No i co? No w zasadzie możemy startować, będziemy sobie gadać, jak będziemy jechać. Tak, musisz sobie jeszcze zrobić ten, jakby go odpalić, czyli przekręcić ready, tak, i wtedy teraz na P.
Let's go. On już... Tak, mamy już go odpalonego.
A, dobra, no to jedziemy.
Jedziemy.
To tak, no to ja już w sumie już wytłumaczyłem, dlaczego akurat poprosiłem Tomka, który się zgodził, bo to też w sumie jakby nie musiałeś się godzić, potestować sobie takie auto.
Nie, no oczywiście, no wiesz, niedziela, mogłem sobie zostać spokojnie w domu, jeść rosół i tak dalej, w te 33 stopnie, które mamy w tym momencie.
Niedziela. Tak. Jest bardzo ciepło, słuchajcie. Na szczęście tutaj w serii jest klimatyzacja, więc sobie też będziemy testować, czy ta klimatyzacja dobrze działa.
I jest dosyć wydajna, można już powiedzieć, że naprawdę daje radę. Zresztą to jest mała kubatura kabiny, więc dosyć szybko ją schłodzi.
Tak. Ale to też w sumie już mówiłem, zanim w ogóle włączyłem nagrywanie.
Mhm.
Tutaj, do Tomek i ja mam tak po okolicy 1,80 m.
1,80 m mamy, no.
W butach na pewno i <laughs> przynajmniej ja, <laughs> żeby tobie nie umniejszać. Patrz, elektryk jedzie. O kurde, goń go!
I jedziemy za nim.
<laughs> Jakieś, co to było? K0. Tylko nie wiem w jakim wydaniu, bo to jest tych.
Jest tych modeli teraz dostępnych.
Jaki? Dobra, Peugeot to jest. Peugeot Expert chyba, czy Expert E?
Tak, i to chyba wersja osobowa nawet widzę.
Tak. I do czego zmierzam? W ogóle Tomek się zgodził, bo przecież mógł się nie zgodzić, powiedzieć, że tam ma jakieś inne ciekawe rzeczy do zrobienia. Ale dopiero przyznał mi się tak naprawdę w sumie, jak już jechał do mnie tutaj, tak, że już w sumie jeździł tym Maxusem e-Deliver 3, tylko że furgonem.
Tak. Tak, to była wersja furgon, to było 2 lata temu właśnie na Fleet Electric Day. I wtedy Maxus wchodził mocno do Polski, poszukali dealerów. Więc to też było fajne miejsce, żeby, co prawda nie mogliśmy za mocno sprawdzić właściwości tych aut, ponieważ to było na torze w Słomczynie, jeżeli dobrze pamiętam. Więc tak na dobrą sprawę poruszaliśmy się tylko po torze. I można ewentualnie było wyskoczyć na chwilę na taką trasę, którą oni tam sobie ustawili tymi autami. Ale tak, faktycznie jeździłem już tym samochodem. Zrobił na mnie wtedy bardzo dobre wrażenie, przyznam się szczerze. Sam zasięg furgonetki to było około 300 chyba 50 kilometrów, a realnie chłopaki wtedy mówili, że robią tak 280, 290 na autostradzie, więc ja myślę, że na mieście to spokojnie ten samochód mógł osiągać te 300 km. No i fajne rozwiązanie, to znaczy jakby jakość wykonania tego samochodu, która jest i tu w tym modelu również, naprawdę zrobiła bardzo dobre wrażenie. Ja byłem szczerze w szoku, że Chińczycy potrafili zrobić auto na rynek europejski, które naprawdę nie trzeszczy, to po pierwsze.
Nie trzeszczy.
Tak, zresztą jedziemy teraz po takiej drodze, że naprawdę uwierzcie nam, że tutaj by wszystko po prostu było słychać. Jedyne co może być słychać, to tylko zabudowa, ale no to wiadomo. Ale to nie ma wpływu na komfort jazdy, jest naprawdę okej. Więc przede wszystkim to, że nie trzeszczało. Druga rzecz, jakby jakość wykonania deski. Twarde plastiki tu, jak wiadomo, w autach dostawczych nikt się nie spodziewa, że tu będą, tak, że tutaj nie, że tu będzie jakaś skóra, czy w ogóle jakaś tam miękka gąbka, ale świetnie, bo szybko można je wyczyścić i po prostu jedziemy dalej.
Są twarde.
Stylistyka jak naprawdę, jak na auto chińskie bardzo fajna i moim zdaniem bardzo ważna jedna rzecz. Tu naprawdę nie śmierdzi tanim plastikiem.
Nie.
Tu naprawdę jest ok. Kupując ten samochód, nie trzeba jeździć w masce gazowej. Znaczy, to jest idealny samochód na miasta. To znaczy, gdybym ja był przedsiębiorcą, miał firmę w mieście pod tytułem, nie wiem, mam sklep, mam małą piekarnię i rozwożę po lokalnych sklepikach, tak, gdzieś tam po prostu rozwożę pieczywo, to biorę albo właśnie taki samochód z taką zabudową, lub biorę furgona i naprawdę, uwierzcie mi, będziecie mocno zadowoleni, bo w tym momencie mamy 240 km, już trochę przejechaliśmy, znaczy mamy zasięgu 240 km, a był naładowany 252, myślę, że spokojnie zrobiliśmy już dużo więcej, więc jakby tu już zasięg jest bardzo fajny.
Bo lokalna dystrybucja tak zwana.
Poza tym ten samochód jest dosyć zwrotny i naprawdę na mieście się fajnie prowadzi. W ogóle jakby ten samochód to jest takie typowe auto miejskie. Myślę, że fajny konkurent auta typu Fiat Doblo Maxi kiedyś, bo nie wiem, teraz chyba już, znaczy nie, no występuje, ale jakby już nie w tych gabarytach, tak, ale już nie w tych gabarytach, co była ta poprzednia generacja.
L2 występuje, tak. O, to jest dobre porównanie, ponieważ tutaj sobie powiedzmy, że to jest taki odpowiednik tego Berlingo i tak dalej, tych klonów.
Tak.
No to gdybym miał teraz wybrać między Berlingo, które też były wtedy na Fleet Electric Day, elektryka, a miałbym wybrać ten samochód, zdecydowanie wybrałbym ten samochód z bardzo prostej przyczyny.
Doblo między innymi.
Siedzi się zdecydowanie wyżej, to po pierwsze, po drugie jest dużo więcej przestrzeni w kabinie, a po trzecie, no kupując auto dostawcze, ja przynajmniej, jak kupowałem do swojej firmy, to sugeruję się jakby objętością paki przestrzennej, możliwością załadunku, szerokością drzwi, wysokością, tak żeby ten samochód był naprawdę wygodny, komfortowy na co dzień.
Tak, to wiem. A tutaj właśnie to, co ciekawe, to porównując właśnie do, powiedzmy, do tego Doblo, tudzież do jakiegoś tam Berlingo, możesz kupić tak naprawdę tylko furgon, ewentualnie furgon L2. A tutaj jest opcja taka, i to jest właśnie ten egzemplarz, to jest podwozie do zabudowy występuje i w tym momencie ten samochód, którym jedziemy, to jest kontener.
Tak, tak.
On ma, słuchajcie, 2,60 m długości po podłodze, objętości ma 10,2 m sześciennego, szerokość to jest 1,90 m, a wysokości 2 metry. Sprawdzaliśmy.
Można spokojnie, bez problemu stanąć.
Tak, kurier spokojnie może wejść, wyjść, kurier, jakiś pracownik, który ma coś dostarczyć, może wejść, wyjść. Bez schylania się, to też jest bardzo istotne, a kupując jakiegoś furgona, nawet podejrzewam jakiegoś, jeżeli jest, nie, chyba nie ma na rynku już podwyższonych, takich małych.
Jaka jest cena? Przepraszam, że tak wtrącę, ale jaka jest cena tego samochodu?
Tak. Jak patrzyłem w cenniku, to Maxus Polska 2023 rok, nie, samo podwozie do zabudowy to jest z dofinansowaniem chyba 117 tysięcy netto.
Z tą zabudową? Sam, okej.
Tak, tylko że pamiętajmy, że to jest elektryk.
117 tysięcy.
I teraz pytanie brzmi, ile takie coś by kosztowało, jeżeli byś chciał kupić, powiedzmy, Berlingo elektryczne albo jakiegoś Doblo, albo tam Toyota Proace City, no nie ma po pierwsze takiej zabudowy, bo tu jest 10,2 metra sześciennego.
Jasne, okej. Mhm. Więc już nam automatycznie odpada. To znaczy, bo dążę do tego, żeby zrobić fajne porównanie pod tytułem OK, mamy auto do zabudowy elektryczne o takich, takich gabarytach, takich, takich wymiarach, bo na przykład to może być też fajna konkurencja dla Nissana EV 300?
To Star?
300, tak, NV200.
NV200? A, no to już go nie produkują i jest teraz Townstar, który jest klonem Kangoo.
I oni już... Okej, aha, dobrze, okej.
No.
No ale tam nie masz zabudowy.
Mały update.
Tak, ale tam nie masz zabudowy. No ale tam nie masz zabudowy, a tu masz zabudowę i to jest to, co też powiedziałeś fajnie, że ten samochód też do firmy kurierskiej na miasto, paczki, myślę, że w ogóle bez problemu najmniejszego.
Nie, no nie, nie.
W ogóle jakby wspomaganie tak lekko działa, jest naprawdę mega przyjemnie się jedzie tym samochodem i to jest świetny feeling.
Dobra, to teraz ja coś zacznę tak na minus, bo Tomek bardzo komplementuje, a to też nie o to w tym chodzi.
Nie, ale ja zaraz, ale jakby ja przejdę, nie, ja zaraz przejdę do minusów, ale...
Okej. Wiecie, to jest tak jak nie wiem, z motocyklem typu enduro. Super, nie jest szybkie na trasie, ale wszyscy koledzy zostają na asfalcie, a ty sobie jedziesz zobaczyć, jak wygląda okolica ze wzgórza.
Tak.
To jest mój przykład.
Mhm.
I więc nie ma czegoś takiego, że wspomaganie jest rzeczywiście super na miasto, tylko że teraz jadąc 90 na godzinę, Na trasie już tego feelingu nie ma.
Wiem. Już nie ma tego filmu, ale ja skupiłem się na mieście.
Dziękuję, tylko tyle. Tak.
Jakby inaczej, ja nie widzę w tej zabudowie, ja nie widzę tego samochodu, który pokonuje, nie wiem, 200 km autostradą, bo po prostu raz, że będziecie prowadzać od lewa do prawa przez właśnie to bardzo,
Bo do tego jest auto. Zabudowa, kubaturę.
tak, zabudowa to raz, a dwa jednak to silne wspomaganie jednak będzie powodowało to, że nie wiesz tak na dobrą sprawę, co się dzieje z kołami z przodu, bo delikatne po prostu ruchy powodują, że tym autem tak zakołysze, że wszystko ci się po prostu rozsypie.
Samo sięgnięcie po wodę powoduje, że robisz taki ruch.
Tak, że już lecisz, tak, już lecisz po prostu na boki, nie?
Tak, bo tu jest cup holder akurat, więc wiesz. No, pewne rzeczy się dzieją nawet jakby wiecie, bez naszego udziału, po prostu to jest czysta fizyka, tak? Wystarczy, że gdzieś tam człowiek się spojrzy, czy coś jedzie, czy nie jedzie, już to auto reaguje, tak? Ale masz rację, tak, to wspomaganie jest naprawdę fajne, żadnego wysiłku nie trzeba, żeby kręcić tą kierownicą.
Nie, no jest okej, naprawdę jeżdżąc po mieście tym samochodem, myślę, że tutaj komfort pracy pracownika, który będzie miał do wykonania pracy przez, nie wiem, 8 godzin w tym aucie, czy 7 godzin, ja myślę, że spoko. Wiadomo, że no nie możemy tutaj oczekiwać, nie wiem, jakichś mega wygodnych foteli, one są poprawne. Ja bym powiedział, że są ok, są twarde, nie ma niestety regulacji, tak, nie ma regulacji odcinka lędźwiowego.
Są w porządku, no.
To może komuś przeszkadzać na dłuższą metę, ale no tak jak mówię, no to jest auto tylko i wyłącznie do jazdy na trasie, nie ma, przynajmniej ja z mojej strony.
Ale są podłokietniki.
Ale są podłokietniki, co prawda kapitańskie, ale są mimo wszystko, więc...
Naprawdę
A jaka to jest właśnie bateria, bo...
50,23 kWh.
To całkiem fajnie.
Czyli tak, jeżeli byśmy utrzymywali powiedzmy to zużycie w mieście, a raczej się da na poziomie powiedzmy 20 niecałych kilowatów, to mi się wydaje, że dałoby się radę zrobić te 300 km, bo tak jak mówię, teraz jeździmy, to jest, słuchajcie, jest leniwa niedziela, jest kurde chyba odczuwalna 40 stopni, tak podejrzewam.
Mhm. Okej. No jest grubo, jest grubo.
Więc ludzie siedzą w domach, nie ma, słuchajcie, w aut na ulicach, w zasadzie jeździmy po takim, no, taką leniwa niedziela w takim średniej wielkości mieście, to są Kielce, może tutaj jeszcze dopowiem. I teraz tak.
Ale ruch jest, bo jest to niedziela handlowa.
To jest niedziela handlowa?
Tak.
O, nie wiedziałem. I słuchajcie, i teraz tak. Bo ten samochód, bo ja jechałem nim z Warszawy, tak? Jechałem z nim z Warszawy drogą ekspresową. No to tak, ta zabudowa, która od furgonu różni się tym, że po prostu jest wyższa, jest szersza. Wiatr, który gdzieś tam też tym samochodem potrafi gdzieś... Już nie mówię o tym, że 3 razy miałem ścianę deszczu taką, że z tej alkowy, co tutaj jest nad szybą, to tak jakby ktoś wiadro polewał, więc to jest taki mały minus tej zabudowy, jeżeli ktoś jeździ w miejscu, gdzie dużo pada deszcz, bo może są takie w Polsce, gdzie naprawdę więcej pada niż gdzieś indziej.
Mhm.
Natomiast wycieraczki na maksa chodziły, to też sporo <laughs> prawie prądu zażarło. Podejrzewam, że jakbym miał kajak, to bym dał radę po siódemce kajakiem przepłynąć. Naprawdę tyle deszczu napadało. Ja coś takiego nie wiem, czy widziałem w ogóle kiedykolwiek w życiu. 3 razy. Słońce, deszcz, taki, że naprawdę no, jechałem 60 na godzinę 50.
Yeah.
Później znowu normalnie jadę, jadę, jadę.
Więc przy takich warunkach to jest jakieś 150 km do zrobienia. Tylko że jechałem 90 na godzinę. Tu jest ogranicznik 90 na godzinę, to jest minus dla mnie.
No właśnie.
Zresztą chyba pewnie nie tylko dla mnie. Możemy wyskoczyć w ogóle gdzieś na jakąś drogę szybszą.
No, możemy na obwodnicę Kielc sobie skoczyć teraz, nie?
Tak. I 90 na godzinę, słuchajcie, to jest taka prędkość, nie wiem dlaczego, bo w furgonach jest 120. I to jest, tutaj dla mnie nie ma problemu, bo i tak zazwyczaj nikt nie jeździ szybciej niż 120 furgonem.
Tak, oczywiście.
No,
Ale wiesz, oni przewidzieli, że jeżeli by to pewnie było 120 i przy tej zabudowie, to on by pewnie pofrunął tak, że hej, nie?
to by 100 km by może zrobił.
Więc no.
Natomiast ogólnie rzecz biorąc to jest tak, on jedzie normalnie sobie ten samochód 90 na godzinę i teraz tak, wyobraźcie sobie sytuację, gdzie na trasie to jest tak, albo przed wami jedzie ciężarówka, albo za wami jedzie ciężarówka i ten z tyłu się wkurza, że nie może wyprzedzić, a ja się wkurzam, że ja nie mogę z kolei wyprzedzić tego, który jedzie. No tylko ciężarówki mają niestety taką właściwość, że niektóre jeżdżą po stówkę z górki. <laughs> Więc one mnie wyprzedzały, ale ja też już odpuszczałem te kilka oczek w dół.
Albo jak mają wiatr w plecy.
Tak, od kilka oczek w dół odpuszczałem, zjeżdżałem nawet, żeby widział, że wiecie, żeby mnie wyprzedził, żeby nie dostali mandatu też, bo to przecież na tych SS-kach nie można, tak, a im się spieszy, bo to tacho trzyma.
Mhm, mhm.
Jak zawsze, więc jak przepuszczałem na tej siódemce, jeżeli ktoś tam nie spóźnił się do domu i garował, że tak powiem, gdzieś, kurde, dobre kilka godzin albo i nawet pauzę dobową odbierał przeze mnie na siódemce, to sorry, ja nie mogłem szybciej, no nie mogłem.
To przez niego.
Ale tak jak mówię, jeżeli byś miał na przykład, mówiliśmy dzisiaj o tym, zanim w ogóle wsiedliśmy do auta, jeżeli byś na przykład obsługiwał sobie gdzieś swój, gdzieś jakiś rejon jako kurier, czy po prostu jakaś dystrybucja twoich produktów, które gdzieś tam sprzedajesz, handlujesz nimi.
Mhm.
I miałbyś takie auto i miałbyś na przykład obwodnicę, że możesz po prostu zaoszczędzić 5 minut, czy twój pracownik, i wyjeździe na tą obwodnicę, tak? On nie jeździ stricte po trasie, ale na tej obwodnicy wyjeżdżasz i w ciągu paru sekund masz po prostu 92 na godzinę, bo tylko tyle ci pokazuje tempomat i więcej nie dasz rady.
No zaraz zobaczymy to. Mhm. I już jest blok. Mhm.
Dlaczego nie 100? Kurde, no to stówka by już robiła robotę, bo ciężarówki byś nie blokował i byś je nawet mógł wyprzedzić.
Czy wiesz, ale mi się wydaje, że to jest też kwestia oprogramowania, bo przecież to...
Tak, to jest elektronicznie ograniczone.
Więc tutaj wiesz, bardzo fajnie się zbiera, naprawdę. Pierwszy raz jakby wcisnąłem mu tak troszeczkę konkretnie i naprawdę poszedł.
No właśnie, tak bardzo oszczędnie jeździsz, nie wiem dlaczego. <laughs>
Nie mam kompletu punktów, ale teraz...
Weź teraz, weź go tak, o. Teraz słuchajcie, jest 40, jest 50, jest 60, dobra.
Nie, no wiadomo, wiesz, opór robi swoje, no to nie podlega dyskusji, nie?
Tak, ja też ważę, ja tu robię w ogóle zaobciążenie, bo mamy pustą pakę też, żeby nie było.
Ale...
Bo już z obciążeniem jeździłem też dla swojego testu, bo robiłem sobie test tego osobno i sobie wziąłem, słuchajcie, taką, no nie będę tam mówił, no do zdjęć się nie nadawało. Stara jakaś kanapa z jakimiś krzesłami, w środku tam jeszcze powsadzałem rzeczy, na PSZOK wywoziłem. 150 kg to miałem na pace, bo mi facet powiedział, jak zjechałem z tej wagi. To już też wiem, ile waży auto.
I ile waży?
1904 z moim plecakiem, który waży z 5 kg. Więc 700 kg bez kierowcy.
Okej.
700 kg ładowności.
Ładowności, tak.
No to tak całkiem, całkiem.
To tak całkiem, całkiem.
Nie, no to... No...
Pytanie brzmi, czy potrzebujesz ładowności, to wtedy bierzesz furgon, który ma 930 L2.
Nie, no oczywiście, że tak, nie.
Jeżeli potrzebujesz ładowności, to masz furgon. Jeżeli nie potrzebujesz ładowności, a bardziej kubaturę, to bierzesz sobie taką zabudowę, bo tamten furgon ma 6,3 m3, a ten ma 10,2, to jest prawie drugie tyle.
Okej, no to jest już dużo.
Wchodzi w chłop, zresztą weszliśmy już.
Weszliśmy, staliśmy bez problemu, bez żadnego pochylenia.
Tak, normalnie wchodzi dorosły chłop, nie musi się schylać, staje, może sobie wyciągać paczki, coś tam wnosić. Nawet sobie ciekawe zastosowanie by było jakaś taka właśnie warsztat, jakiś taki mobilny na miasto duży typu, nie wiem, obsługa linii tramwajowej, coś takiego, tak?
Na przykład, no, jako auto serwisowe, tak, ja myślę, że tu jest, znaczy wiesz, no jakby tu jest masa zastosowań tego samochodu, dzięki temu, że jest możliwość zrobienia zabudowy pod potrzeby firmy, która dane potrzeby jakby ma.
Czy nawet... Tak.
I elastyczność tej oferty jest dosyć bogata, więc wydaje mi się, że warto jakby zajrzeć do cennika Maxusa i sobie to po prostu porównać, bo na pewno któryś z widzów stoi przed dylematem, czy wydać, nie wiem, kwotę XY
I kupić diesla na miasto.
na przykład i potem płakać, że AdBlue, że DPF.
<laughs>
Wiadomo, jakby często gęsto trochę też te historie są trochę wyssane z palca, bo inaczej się jeździ dieslem w 2024 roku, a inaczej się jeździło dieslem w roku 2000, gdzie tak na dobrą sprawę DPF nie był jeszcze mocno znany, jedyne co było wrzucone to było EGR, tak?
Po pierwsze... Mhm.
I to było wszystko. I kupując na miasto stricte auto z silnikiem diesla, no musimy mieć świadomość tego, że będą problemy. Że prędzej czy później ten osprzęt będzie wymagał tego, żeby go po prostu przyserwisować albo wyjechać na autostradę, przepalić porządnie ten samochód i tyle.
Osprzęt.
No pytanie tylko po co, skoro mamy możliwość kupienia właśnie auta elektrycznego, bo jakby to też jakby dodam od siebie, ja nie jestem zwolennikiem aut elektrycznych, ale też jakby ich nie neguję pod tytułem to jest zło, to nie może być, to nie ma racji bytu. To ma rację bytu, ale na obecną chwilę w określonych warunkach. W określonych naprawdę warunkach auta elektryczne właśnie pod tytułem miasto mają naprawdę duży sens. Oczywiście jest problem z ładowarkami, wszyscy powiedzą, że nie, no już nie ma, jest tych ładowarek coraz więcej, okej, ale bardzo fajna nam się wywiązała też rozmowa na ładowarce właśnie z kolegą kolegą Tomkiem i z Volvo, możemy to powiedzieć, myślę, że nas...
Też Tomkiem? Przypadek? Tak, tak. Pracuje chłopak w Volvo.
Tak, myślę, że nas tam nikt nie zabije. I tu faktycznie brakuje takiej spójnej, jednolitej platformy aplikacji pod tytułem zbieramy wszystkie ładowarki z całego świata, w cudzysłowie w Polsce, i mamy status, ok, ta ładowarka jest dostępna, naładujecie tyle i tyle. A nie, że idziesz do ładowarki i okazuje się za chwilę, że podjeżdżasz i kaplica. Moja, myślę, dobra znajoma, Dagmara, kiedyś zrobiła takiego tripa właśnie elektryczną Skodą i no prawie by się ugotowała, bo podjechała na ładowarkę, to było w Nowy Rok, na stację, na której pokazywała jej nawigacja, że tam będzie ładowarka elektryczna.
Mhm.
Ona faktycznie tam była, ale tylko była.
Aha, okej, nie działało?
Więc zostało jej tam chyba 20% i szukała szybko gdzieś kolejnej, gdzie mogła się podładować.
O.
I takie sytuacje naprawdę myślę, że często się zdarzają użytkownikom aut elektrycznych, dlatego jakby miasto i tereny podmiejskie są naprawdę idealną przestrzenią do tego, żeby takimi samochodami jeździć. I tak jak mówię, to jest fajne, ale tak jak powiedziałem już wcześniej, w określonych warunkach.
Czyli jedziesz takim autem, że twój pracownik jeździ takim autem, niech będzie, że te 8 godzin bite.
Mhm.
No ile przejedzie? No nie może przejechać po mieście więcej niż 100 km, no 150?
Nie, no niech zrobi stopień, to jest maks.
No jak zrobi 150 po mieście, to...
Czy my w ogóle dojedziemy do obwodnicy? Nie, oczywiście pomyliłem drogi.
Nie, dobrze jedziesz, tak, tak, oczywiście.
Tak i dobrze jadę, okej, dobra.
Jedziesz prosto, zaraz tutaj będzie rondo.
Tak się, powiem wam, że tak się jedzie, jedzie i dojechać nie można.
No rondo się w ogóle, słuchajcie, chyba nazywa, zaraz które będziemy mijać, będzie rondem Małysza. Czemu?
Okej.
Bo tutaj regularnie są zawodnicy, którzy biją rekordy, tak, tak.
Aha, skaczą chłopaki, okej. A dobra, już kojarzę, gdzie jesteśmy.
Więc słynne na całą Polskę, tak mi się przynajmniej wydaje, rondo Małysza. Przynajmniej ja kojarzę, że tutaj są częste wyskoki. I jedziemy tam, sobie wracamy w stronę miasta.
Nie, tu nie wyskoczymy, jakbyśmy nawet chcieli, bo za bardzo waga nas dociąży.
Przepraszam, no wezmę się za siebie. <laughs>
<laughs> Nie twoja waga, waga samochodu.
Ale ja to robię za obciążenie, ja się przyznaję, no.
No, nie przesadzajmy.
<laughs>
No ja też robię za obciążenie, no wagi piórkowej u mnie nie ma.
Natomiast słuchajcie, żeby to też nie było, że to jeździmy na pusto, ja dobra, wy się tam obciążycie go 1,5 tony i tak dalej. No nie, tutaj jest ładowności 700 kg bez kierowcy, więc my we dwóch to już tak powiedzmy jest jakieś, no powiedzmy, że będzie 200 kilo.
No 200 kilo będzie. Nie, no będzie 200 kilo, nie wstydźmy się swojej wagi, no.
Tak, dokładnie. No dobra, to ponad 200.
Naprawdę nie ma się czego wstydzić, no.
<laughs> To będzie ponad 200, tutaj proszę.
No będzie 210. Ja ci pomogę i zrobię szybkie podsumowanie ze swojej strony. I bardzo ci chcę podziękować w ogóle za możliwość pojeżdżenia tym elektrykiem, bo jak wszyscy mnie znają, ja tylko spalinówki.
Dobra.
Ale no po prostu ja no, robię tyle kilometrów rocznie, że elektryk dla mnie to jest na razie w tym momencie utopia i szkoda po prostu w to inwestować. Ale gdybym faktycznie był przedsiębiorcą, który prowadzi swój biznes w mieście i 700 kilo ładowności w zupełności mu wystarcza, to powiem Wam, że ja bym kupił ten samochód z bardzo prostej przyczyny. Raz, że cena, dwa, możliwości zabudowy, trzy, wielkość kabiny, która jest naprawdę, tu jest naprawdę dużo miejsca, my mamy po 1,80 m, ja mam jeszcze, czuję, że mam jeszcze zapas z tyłu za sobą, więc myślę, że dwumetrowiec to spokojnie, więc ja naprawdę, i to słuchajcie, to nie jest opłacone, chociaż możemy mówić, tak pewnie wszyscy powiedzą, że on weźmie, ja nie, to znaczy on mi musi oddać za paliwo, bo musiałem przejść do Kielc, więc na pewno mi odda.
Jest sporo, szeroko. No, myślę, że 2 cm. Ja za to jakieś pieniądze wezmę, natomiast Tomek nie.
Wystawię mu fakturę później, ale nie mówiłem, mówię teraz na nagraniu, ale pewnie to wytnie. Więc kochani, naprawdę bardzo, <laughs> naprawdę bardzo, bardzo przyjemny samochód do jazdy do miasta i tylko i wyłącznie do miasta, więc ja na miasto polecam, jeżeli o mnie chodzi.
Ale ja nie mam. No dobra, to chyba będziemy kończyć. Dzięki jeszcze raz, Tomek, wielkie za to, że zgodziłeś się przyjechać, poświęciłeś swój cenny czas w niedzielę.
Kurde, w sumie... Dobra, to jeszcze powiem. Ten samochód jest dobrze doposażony. Słuchajcie, on ma kamerę cofania, ma w podwoziu do zabudowy w standardzie, klimatyzację. Nie wiem, czy powiedzieliśmy. Ogrzewanie foteli, to już mówiliśmy poza kamerą w sumie na początku.
Tak.
Dwa razy mi się zdarzyło włączyć ogrzewanie i tak mówię, co tak mi grzeje tyłek, kurde, to jakaś rekuperacja tak nagrzewa, czy co? Po prostu tutaj są w takim dziwnym miejscu pomiędzy nami na dole włączniki, jak wsadzałem plecak czy butelkę wody włączałem, a później właśnie zostawiałem o co kaman, nie?
Aha. I czułeś ten. No i ma ręczny, manualny.
Tak, to jest...
A to jest zaleta. Można zimą latać bokiem.
Ale z kolei ma ten taki zwykły kluczyk, możesz pokazać w sumie do kamerki.
Jasne. To już go gasimy.
Tak. Pokaż, że to jest normalny, jeszcze chyba.
To coś.
Popsułeś, pokaż. A nie, dobra.
A, dobra, wyskoczył. Ha, jest.
O, jest taki zwykły kluczyk. I teraz tak, na kurierkę, kurde, jakby to był bezkluczykowy system.
Super, rewelka.
To jest jednak minus, że jednak nie ma tego bezkluczykowego, ale może zrobią update jakiś kiedyś.
No tak, ale może kiedyś będzie jakiś właśnie lifting tego.
No dobra.
Bardzo wam dziękujemy.
Chyba to jest jak na razie test, w którym z czytelnikiem najmniej gadałem. Chociaż starałem się.
Znaczy, ty najmniej gadałeś?
Tak.
Ja gadałem więcej? Nie, <laughs> to nie może tak być. Nie, jest 50 na 50, tak, ja myślę, że tak.
Tak? Dobra, będę sprawdzał.
Tak się nam trafiło po prostu, dwie gaduły.
Dwie gaduły. Fajnie, fajnie. W ogóle powiem ci, że fajnie to wyszło.
Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to zmontujesz.
Tak mam takie...
<laughs>
Ja tylko tak ucinam te takie momenty, gdzie już naprawdę już schodzimy na takie jakieś boczne materiały, że w ogóle już wstyd by było puszczać, więc ja to naprawdę nie robię jakichś takich cudów.
Jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, suby i dalsza subskrypcja kanału dostawczakiem.pl, bo myślę, że warto rozwijać ten kanał, tym bardziej, że na naszym polskim rynku jest mało takich kanałów.
No... Oby ten się ostał.
Oby ten się ostał o kolejne 10 lat. Także dziękujemy wam bardzo i do zobaczenia. Trzymajcie się.
Dzięki, hej.